Marzenia, Gryfne Frele w Radiu Katowice. Magdalena, Marta, Marcelina, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, jakie piękne unisono. Ćwiczyłyście to?
Całą noc.
<laughs> Tak myślałem. E, bardzo miło was gościć w Radiu Katowice. Słuchaliśmy Robbiego Williamsa wcześniej, no i tutaj tworzyła się specjalna dyskusja, czy można by go skowerować na śląski, czy też nie. No i są dwie frakcje, że tak i że nie. No i pytanie, ile Robbie Williams ma lat. To może na początek zgadywanka, ile mu dajecie?
No właśnie tak się zastanawiałyśmy i tutaj już takie szalone propozycje padały, nie? Że
No ja myślałam, że pięćdziesiąt kilka, no.
gdzie tam?
No, pięćdziesiąt pięć mu daję.
Ja daję czterdzieści osiem.
Dwa.
Przecież on śpiewał w Take That.
No tak, w latach dziewięćdziesiątych, to rzeczywiście sto lat temu. No dobrze.
Faktycznie.
I trzecia, trzecia propozycja?
Pięćdziesiąt dwa.
czterdzieści trzy lata ma Robbie Williams.
Bang, bang. Dziękuję, wygrałam.
Przepraszamy, <laughs> Robiego.
Sorry, Robi.
E, no, może do duetu was nie zaprosi teraz, <laughs> ale to...
To były żarty.
Robi, przepraszamy.
Oczywiście, tak. E, dziewczyny, skąd przyjechałyście do nas?
Wyglądasz młodo.
Bo tutaj trwały też dywagacje prawie jak na temat wieku Robbiego Williamsa. Skąd są gryfne śląskie frele?
Dzisiaj przyjechałyśmy wszystkie z Tarnowskich Gór.
Tak, o dziwo.
A tak na co dzień?
Wrocław, Kraków, Tarnowskie Góry. Taki rozrzut aktualnie.
Lub Nysa, to się zmienia.
Tak, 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 tak.
Aha, no to potężny rozstrzał geograficzny. A poznałyście się?
Poznałyśmy się w sumie wszystkie trzy w Katowicach, jak studiowałyśmy razem przez trzy lata.
Tak było.
Tak, więc był taki moment, że byłyśmy troszeczkę bliżej siebie. To były piękne czasy. <laughs>
Teraz tylko pociągi i samochody.
Tak.
A co studiowałyście?
Wokalistykę estradową.
A, no to wszystko jasne.
<laughs>
A kto wymyślił, żeby y, stać się gwiazdą internetu, y, śpiewając y, po śląsku szlagry światowe?
Wymyślić to nikt tego nie wymyślił, żeby stać się gwiazdą, bo nie taki był plan. To znaczy raczej nie w tę stronę chyba.
No nie, no zupełnie nie myślałyśmy o tym, kiedy nagrywałyśmy ten utwór. I to się później samo potoczyło. W sumie straciłyśmy nad tym kontrolę, <laughs> kiedy wypuściłyśmy to do internetu.
No pierwszy był Achim, tak?
Tak, Marta
Tak.
Y, czyli, czyli Hello Adele y, po naszemu.
zażartowała sobie.
Tak jest, ale na, na, na naszym prywatnym profilu facebookowym zupełnie tak dla znajomych, bardzo kameralnie, jak nam się wydawało.
Ja.
No okazało się, że niekoniecznie kameralnie. <laughs>
Czyli rozumiem pełne zaskoczenie, co? Gdy to, gdy, gdy to chwyciło.
Tak, zupełnie.
No dobrze, ale ten tekst wygląda na dosyć przemyślany.
Zupełnie.
To powstało na kolanie, czy...
To powstało na kolanie w trzy minuty.
A, co wy?
Pozory mylą, tak. To nie był przemyślany tekst.
Tak, naprawdę. <laughs> To był, to był bardzo nieprzemyślany tekst.
W pewnym sensie jesteście jakimiś pionierkami, bo ciężko wymyślić w muzyce coś, czego jeszcze nie było, a Adeli po śląsku nie było. Miley Cyrus też nie było.
No nie było.
To prawda, to prawda. I nam bardzo jest z tego powodu miło i na pewno na tym nie poprzestaniemy. Mamy jeszcze kilka innych pomysłów, które chcemy zrealizować.
Mam, mamy jakieś asy w rękach. <laughs>
Słuchajcie, bo nagle się okazało, że ludzie y, uwielbiają to, co robicie, mimo y, że jest to y, kręcone pewno za pomocą laptopa, dobrze rozpoznaję?
Tak, tak, tak. Przynajmniej tak, tak wyjściowo się to zaczęło.
Mhm. No i ja was słyszałem w ogólnopolskich stacjach radiowych, byliście w telewizji. No, mam nadzieję, że ten duet z Robbie Williamsem w końcu dojdzie do skutku <laughs> i to, i to pójdzie w...
On się nie będzie chciał z nami kolegować po tym, co powiedziałyśmy.
Nie, już po tym, co powiedziałyśmy.
My mu to wyślemy z innym tłumaczeniem, że daliście mu dwadzieścia trzy lata, dwadzieścia cztery, on będzie zachwycony.
Tak, kto by tam umiał liczyć po polsku, może się nie zorientuje.
Dziewczyny, czy wy możecie nam coś zaśpiewać?
Oczywiście.
Tak?
Pewnie. Będziemy śpiewać, będziemy śpiewać taką piosenkę, którą nagrałyśmy niespełna miesiąc temu.
Co to będzie?
I to jest piosenka o sobocie. A sobota...
Miesiąc? Mniej niż miesiąc.
No, będzie już. A, sobo- a, sobota, a sobota jest jutro.
Będzie.
Tak.
Więc y, nastroimy wszystkich przed tym dniem.
No to ja się zamieniam w słuch, słuchacze, także y, Gryfne Frele na żywo w Radiu Katowice o sobocie.
Na sieni srogi
Maras jest, szczewików nie oczepurześ i muszę zamieść całą sień, a ty jutro zaś na nie siesz.
szczewików nie Ty zaś na nie siesz.
Miley Cyrus w oryginale, ale nie o Marasie.
<laughs> W oryginale zupełnie nie o Marasie.
<laughs> Brawo.
Dziękujemy.
Słuchajcie, jak wy y, słuchacie piosenek, to co się dzieje na, tego, co się dzieje na listach przebojów, czy to od, wy od razu myślicie o tym, że tu są jakieś słowa, które do, mo, do, można by na tę gwarę śląską przerobić, tak?
Zdarza nam się.
Wczoraj nam się tak zdarzyło właśnie.
Na przykład?
Oj, nie możemy jeszcze zdradzić.
A, ale to nie możemy jeszcze zdradzić, gdzie tam.
Nie, nie.
Mm, szkoda, szkoda.
Ale, ale będzie Ellie Goulding.
Ale to nie tak od razu, bo jeszcze po drodze będzie coś innego.
Ale będzie Ellie Goulding.
Tak, tak.
No dobrze, to kiedy się możemy spodziewać nowego filmiku?
W przyszłym tygodniu.
Pewnie tak.
A jak to jest z śląszczyzną w waszych domach? Czy wy godocie? Po naszemu mamy się teraz przenieść na, znaczy prze, <laughs> przełączyć na gwara, czy...
Różnie jest, różnie tutaj jest w tym temacie.
To najbardziej chyba w moim domu się mówi po śląsku i, i znam ten język.
Mhm.
Od dzieciństwa go słyszę w domu, także możemy pogadać.
A, możemy pogadać, dobra.
<laughs> Możemy.
To tyś jest taką y, dyrektor artystyczny tego wydarzenia, ja?
Ja, ja, ja tam przerobię, ja na te Facebooki piszę.
Ja dowciepujemy, wciepujemy.
Czasem się śmieję, to, a śmieję się, jak dziochy coś tam wymyślą, a to tak nie po śląsku. I sobie mówię, ty gorolku.
Tak, Madzia jest takim edytorem naszym, takim, takim katem. Co ty tutaj napisałeś?
Mimo, że to poprawia jest
Bo to słuchajcie, bo to nie jest taka prosta sprawa.
To nie jest prosta sprawa.
Nie jest.
Mhm.
Kiedy już nam się wydaje, że wiemy, jak te słowa mają faktycznie brzmieć, okazuje się, że nie, tutaj ma być inaczej, tutaj musisz zmienić jedną literkę.
Aha.
Bardzo dobrze, że mamy taką purystkę w zespole.
Ale wiecie, fachowcy od y, śląskiej godki twierdzą też, że na przykład w Pszczynie y, wymawia się coś inaczej, w Bytomiu inaczej, już w Piekarach inaczej, Więc to nie jest takie oczywiste.
Tak, jest mnóstwo, mnóstwo tego rodzaju Tak, niuansów.
Tak, jest mnóstwo komentarzy, że u nas się, u nas się...
Oczywiście. Że na przykład coś jest nie tak, bo u nas się mówi inaczej przecież.
No właśnie.
No więc to nie jest łatwe zadanie, zupełnie nie.
Bierzemy przykład, jak mówi się w moim domu.
O, to
W moim
Tak, dokładnie. Więc to
jest ten
otoczeniu.
jest śląski z, od, od Madzi domu i tego się trzymamy.
wzorzec. <laughs> Czy y, rozumiem, że wy chcecie kontynuować tę przygodę i macie jakieś nieśmiałe plany? Nie wiem, może trasa koncertowa, coś takiego, czy to jeszcze nie?
Oj, no nieśmiałych planów to mamy mnóstwo, ale też jakby no zdajemy sobie sprawę z tego, że to jest dopiero początek.
Mhm.
Powolutku, małymi krokami zobaczymy, jak się to potoczy. Jeszcze myślimy nad tym, w którą stronę to pokierować. Też robimy mnóstwo innych rzeczy muzycznie, bo tym się zajmujemy, więc
No tak, w chórkach u Marka Piowczyka na
Na
tak.
przykład tydzień temu o tym mówił, to
przykład, tak.
Tak.
przy okazji zapraszamy na premierowy koncert.
Tak, zapraszamy serdecznie.
Przyszły piątek.
Przyszły piątek w Zabrzu, tak?
Mhm.
Tak jest, dokładnie.
Tak, tak, tak.
Szychta będzie, bo to pod ziemią w kopalni
Tak.
Będzie
Guido.
Będzie, będzie.
szychta.
Zaśpiewacie jakiś cover tam? To, to...
Tam jesteśmy jakby totalnie do, do, do muzycznej dyspozycji Marka, gdzie śpiewamy jego rzeczy i tam nie będziemy swoich, swoich.
Będziemy chórkami.
Tak, będziemy backgroundem.
No zobaczyć takie chórzystki pod ziemią, tego nie można przegapić, to w przyszłym tygodniu w Zabrzu Frele, gościnnie u Marka Piowczyka i u jego trio. A wasze plany te nieśmiałe?
No mamy ich sporo. Aczkolwiek nie możemy jeszcze za wiele zdradzić nic na ten temat, bo zapeszymy.
Bo zapeszymy.
Aha.
Ale szanowni państwo, zapraszamy do śledzenia nas na Facebooku, zapraszamy do śledzenia nas na YouTubie. Będziemy na pewno informować na bieżąco o tym, co się u nas dzieje i będzie się działo. A planów mamy trochę.
A my zapraszamy nieustannie do Radia Katowice, bo jesteśmy fanami tutaj wszyscy, jak jeden mąż. Jest jeszcze prośba, żebyście zaśpiewały coś jeszcze.
O
O,
Możemy?
kurczę, co będziemy śpiewać?
co może być?
Hajera możemy śpiewać piosenkę.
No właśnie. Czyli Alicia Keys.
Mój synek to hajer.
Higher, higher, higher,
Mój synek to hajer. Dyć nie żaden frajer.
frajer, frajer, higher.
Mój synek to hajer.
No, działchy, pięknie, pięknie. Bardzo dziękujemy. <laughs> Marcelina, Marta, Magdalena, czyli Gryfne Frele w Radiu Katowice. Bardzo dziękujemy.
To my dziękujemy.
My bardzo dziękujemy.
Pa, pa, do usłyszenia.
Radio Katowice.